Moja przygoda z Ormianami rozpoczęła się na trzecim roku studiów historii, kiedy to wybrałem seminarium u profesora Jerzego Wyrozumskiego. Interesowałem się już od szkoły średniej historią kościołów wschodnich. Spodziewałem się, że najodpowiedniejszy dla mnie będzie temat kościoła prawosławnego na ziemiach wschodnich Królestwa Polskiego. Jednak po zgłoszeniu tej propozycji profesorowi nie bardzo mu się to spodobało. Nie wiem z jakich względów, ale w każdym razie skrzywił się i zapytał, a może tak zająłby się pan dziejami Ormian polskich? No ja wówczas o tych Ormianach to wiedziałem bardzo niewiele. Może tyle, co napisał o nich Sienkiewicz w trylogii. Bardzo ogólne zresztą sprawy. No ale oczywiście stwierdziłem, że podejmę to wyzwanie. No i bardzo szybko zacząłem szukać różnego rodzaju materiałów, różnych źródeł. Ta tematyka była niebadana w Polsce od okresu międzywojennego, bo oczywiście po zmianie granic Polacy nie mieli dostępu do archiwum lwowskiego. Zatem większość prac w języku polskim napisano w okresie przedwojennym. Zelektryzowała mnie taka informacja, że ksiądz Grzegorz Petrowicz napisał pracę na temat Kościoła ormiańskiego w Polsce właśnie w okresie, który mnie interesował, czyli w okresie średniowiecza. Tytuł tej pracy w języku włoskim brzmiał La Chiesa Armena in Polonia. Parte prima, czyli część pierwsza, obejmowała okres do początku XVII wieku, czyli do objęcia władzy w diecezji ormiańskiej w Lwowie przez Mikołaja Torosowicza. No oczywiście widziałem, że tam jest bardzo wiele nowych źródeł. Języka włoskiego nie znałem, no ale postanowiłem właśnie to zmienić. Zakupiłem wówczas taką grubą książkę Studiamo la lingua italiana. No i zacząłem sam uczyć się tego języka włoskiego. W drugiej części były wypisy z literatury włoskiej i to nie tylko współczesnej, ale także z XIX, XX wieku.
Gdzieś po kilku miesiącach znałem już ten włoski na tyle, że poradziłem sobie ze zrozumieniem tekstu książki. Jakieś jej fragmenty referowałem na seminarium u profesora. Profesor oczywiście myślał, że to już jest moja praca magisterska, no a ja po prostu streszczałem te nowe ustalenia księdza Petrowicza, no i te źródła, które on cytował, źródła ormiańskie w tłumaczeniu na język włoski. Później pomyślałem sobie, że dobrze byłoby się wybrać do Rzymu. No, splot różnych okoliczności sprawił, że udało mi się. Początkowo mieszkałem w domu polskim tuż przy placu Świętego Piotra. Ten dom już obecnie nie istnieje. Mieszkałem tam może 2 tygodnie, no a potem dzięki różnego rodzaju listom polecającym trafiłem do Pontificio Collegio Ucraino. I tam to było oczywiście seminarium dla księży obrządku grecko-katolickiego prowadzone przez bazylianów. Od przełożonego Pontificio Collegio Ucraino otrzymałem list polecający do Pontificio Collegio Orientale. To umożliwiło mi korzystanie ze zbiorów tej bogatej instytucji. Dzięki temu, że mieszkałem w seminarium za darmo i miałem zapewnione jedzenie, to powodowało, że pobyt planowany na miesiąc przedłużył się do prawie 3 miesięcy. To był rok 1981. W tym czasie w Rzymie doszło do zamachu na Jana Pawła II, więc przeżywałem ten okres też bardzo intensywnie. No, krótko mówiąc, złożyłem też wizytę księdzu Petrowiczowi, który mieszkał w Pontificio Collegio Armeno. Rozmawialiśmy na tematy, które mnie interesowały. Zresztą był najlepszym specjalistą z tego zakresu, ponieważ przez całe lata gromadził materiały i źródła do dziejów Ormian polskich. Z mojej perspektywy najbardziej ciekawe były źródła dotyczące epoki średniowiecza, ponieważ to seminarium historyczne, które wybrałem w Instytucie Historii, ono w zasadzie było seminarium średniowiecznym, a więc kończyło się gdzieś może w początkach, chronologicznie, gdzieś w początkach XVI wieku. Ksiądz Petrowicz pożyczył mi wówczas Maszynopis większej jeszcze pracy, którą stworzył, która była zatytułowana po włosku La Colonia Armena nel Regno di Polonia, czyli kolonia ormiańska w Królestwie Polskim. No i pamiętam, że korzystałem z tego maszynopisu właśnie w seminarium ukraińskim, gdzie oczywiście odpisywałem sobie tylko te fragmenty, które dotyczyły okresu średniowiecza. <clears throat> Dzisiaj z perspektywy czasu żałuję, że nie postarałem się w jakiś sposób skopiować tego dzieła, bo do tej pory nie udało się jakby znaleźć w Pontificio Collegio Armeno tego maszynopisu w spuściźnie księdza Grzegorza Petrowicza. Ksiądz Grzegorz Petrowicz był człowiekiem bardzo uczynnym i starał się mi pomóc. Kilka razy widzieliśmy się, rozmawialiśmy, opowiadał mi o tym, czym się zajmuje, jaka jest sytuacja wśród Ormian. Był to Ormianin polski, który jeszcze przed II wojną światową został przez arcybiskupa Teodorowicza wysłany na studia do Rzymu. Nigdy już do Polski nie wrócił na stałe. Był krótko w Polsce w latach 60. Niemniej jednak twierdził, że czuje się obco w środowisku ormiańskim, mimo że biegle mówił w tym języku. W seminarium przeważali klerycy pochodzący z Bliskiego Wschodu, a zatem można powiedzieć, że ten dystans kulturowy pomiędzy księdzem Petrowiczem, który pochodził jednak z diecezji lwowskiej, a tymi klerykami był stosunkowo duży. Po powrocie z Rzymu miałem materiały, których nikt nie miał. Źródła, które nie były wzmiankowane w przedwojennej historiografii. No i to spowodowało, że udało mi się napisać może trochę lepszą pracę magisterską niż przeciętni studenci. W 1983 roku właściwie większość tej pracy została opublikowana w naszej przeszłości, czyli czasopiśmie poświęconym dziejom Kościoła katolickiego w Polsce. Tak się jednak złożyło, że nie otrzymałem od razu w Uniwersytecie Jagiellońskiej posady, która byłaby związana z pracą naukową. O etaty wtedy było trudno, również dzisiaj jest trudno. Zaproponowano mi pracę w Zakładzie Historii Oświaty i Kultury na etacie bibliotekarza. Zresztą nie był to cały etat, tylko pół etatu.
W tym czasie jeszcze kończyłem pracę magisterską, ponieważ rozpocząłem pracę 1 października 1981 roku, a obroniłem się w roku 1982. Jednocześnie brałem udział w życiu społeczności ormiańskiej w Krakowie. Z tego, co pamiętam, to był czas, gdy żyło wielu uchodźców z dawnych kresów Rzeczypospolitej. W Krakowie odbywały się często różnego rodzaju spotkania, czy to kresowiaków, lwowiaków, czy Polaków pochodzących z innych miejscowości, które po II wojnie światowej znalazły się w granicach dzisiejszej Ukrainy. Działało także przy Polskim Towarzystwie Ludoznawczym Koło Zainteresowań Kulturą Ormian. Wtedy taką ważną rolę w tym kole pełnił pan Michał Bohosiewicz z Gliwic, który właściwie miał ambicje naukowe, zbierał różnego rodzaju materiały historyczne, pisywał także czasami biografie ormiańskie do polskiego słownika biograficznego. Z jego inicjatywy przynajmniej raz wygłosiłem odczyt dla Ormian właśnie z tematyki dotyczącej początków Kościoła ormiańskiego, o biskupach pierwszych, którzy byli znani ze źródeł historycznych, bo właśnie poprzez pracę księdza Petrowicza okazało się, że istnieją nie tylko polskie dokumenty dla tego biskupa, ale także kondaki, czyli bulle katolikosów ormiańskich dla niego. No, to powodowało, że no, miałem coraz więcej jakby znajomych w tym środowisku. Utrzymywałem bliski kontakt z panią Henryką Augustynowicz-Ciecierską, której mąż był Ormianinem. Brali ślub przed wojną w katedrze ormiańskiej i ona też tu w Krakowie była taką animatorką, można powiedzieć, tych zainteresowań armenistycznych. Miała przygotowany tekst o benedyktynkach ormiańskich. No teraz po latach wiem, że głównie był on oparty na żywotach sławnych Ormian ojca Sadoka Baroncza. No, ona była z wykształcenia jednak polonistką i nadała temu bardzo taki ciekawy językowo ton, może nieco zmodernizowała, prawda, tekst ojca Sadoka Baroncza. Później ten jej artykuł, a właściwie Ten artykuł ukazał się w tym samym numerze Naszej Przeszłości, co moja praca magisterska. Pomagał jej w tym ojciec Paweł Sczaniecki, benedyktyn. Stąd artykuł jest autorstwa zarówno jej, jak i ojca Pawła Sczanieckiego. Później takim ważnym wydarzeniem w życiu dawnych Ormian były różnego rodzaju zjazdy. Wziąłem udział w drugim zjeździe środowiska ormiańskiego, który był zorganizowany w klasztorze ojców dominikanów w Krakowie, w refektarzu. Z tego co wiem, to pozostały nawet zdjęcia. Wygłosiłem wówczas referat na temat Kościoła ormiańskiego w Polsce, który był takim jakby historycznym tłem do przedstawienia sylwetki arcybiskupa Józefa Teofila Teodorowicza. Wtedy też poznałem młodego kleryka, który Tadeusza Zaleskiego, który potem został duszpasterzem Ormian katolików, a więc jakby wszedłem szerzej w krąg tej społeczności, która, jak podkreślam, w tych latach 80. była jeszcze bardzo żywa. Było wiele osób szczerze zaangażowanych, osób, które rzeczywiście pochodziły z rodzin ormiańskich i którzy rzeczywiście dążyli do odnowienia tej wspólnoty. No, drugim takim impulsem była działalność księdza Kazimierza Filipiaka, który brał udział też w tym drugim zjeździe Wspólnoty Ormiańskiej. Był to duszpasterz nie Ormianin, można powiedzieć, bo był to góral, ale włączony był jeszcze przed wojną w struktury Kościoła ormiańsko-katolickiego. Po II wojnie światowej udało mu się wywieźć większość materiałów czy rękopiśmiennych, ale także niemal całe wyposażenie Kościoła ormiańsko-katolickiego w Stanisławowie. Po wielu perypetiach osiadł w Gdańsku, gdzie udało mu się odbudować część kościoła. W zasadzie była to w tym czasie zakrystia, która no, stała się jakby takim zagłębiem tych pamiątek, które udało mu się do Polski przywieźć. Potem pojawił się ksiądz Józef Kowalczyk, który był księdzem rzymskokatolickim diecezji wrocławskiej, ale z pochodzenia, zdaje się, po matce Ormianinem, który przeszedł przez ormiańską formację w Pontificio Collegio Armeno w Rzymie, no i który rozpoczął jakby odbudowę tej wspólnoty. Celebrował on liturgie ormiańskie w kościółku świętego Idziego pod Wawelem tutaj w Krakowie. Często bywałem na tych mszach. Natomiast zamieszkał w Gliwicach, gdzie do dnia dzisiejszego istnieje kościół znajdujący się w rękach tej wspólnoty ormiańsko-katolickiej. Potem byłem świadkiem oczywiście pewnego rodzaju napięcia pomiędzy księdzem Filipiakiem a właśnie księdzem Kowalczykiem. Te napięcia wynikały stąd, że ksiądz Filipiak odprawiał mszę świętą według rękopiśmiennych mszałów używanych w archidiecezji ormiańskiej lwowskiej. Ta liturgia była od XVIII wieku w dużej mierze zlatynizowana, ale w każdym razie bardzo odbiegła od pierwotnej, prawda, liturgii ormiańskiej. Natomiast ksiądz Józef Kowalczyk w Rzymie nauczył się liturgii tamże celebrowanej, która w niewielkim stopniu tylko różni się od liturgii celebrowanej w Armenii. No i między nimi było napięcie i spór. Wówczas wyłonił się też ten problem rytu lwowskiego, że ryt lwowski, czyli ten obrządek ormiański celebrowany w okresie międzywojennym, według księdza Filipiaka powinien być takim głównym wyznacznikiem, natomiast ksiądz Kowalczyk według niego odprawiał według tak zwanego rytu libańskiego, jak on nazywał, mimo że ten ryt był nie tylko stosowany w Rzymie, ale także w Wiedniu czy w Wenecji, gdzie istnieją dwa katolickie zakony ormiańskie. Ponieważ zacząłem już pracować jako pracownik naukowy w Instytucie Historii, w zakładzie, gdzie wcześniej byłem bibliotekarzem, no i moja praca doktorska musiała się wiązać z profilem tego zakładu, a więc zajmowałem się historią szkolnictwa katedralnego w Polsce średniowiecznej. Zatem przez jakieś 10 lat w zasadzie wyłączony byłem z życia ormiańskiego. Oczywiście byłem świadkiem powstania w 1990 roku Ormiańskiego Towarzystwa Kulturalnego z siedzibą w Krakowie. I o ile wcześniej taką dominującą postacią była pani Anna Krzysztofowicz, profesor naszego uniwersytetu, zoolog, która szczerze, prawda, zajmowała się też bardzo gorliwie tą problematyką ormiańską, redagując biuletyn Ormiańskiego Towarzystwa Kulturalnego, bo właśnie nie wspomniałem, że w 1990 roku powstała jakby taka jakby druga struktura, więc już niezależne Ormiańskie Towarzystwo Kulturalne. Wtedy bardzo ważną rolę odgrywał pan Adam Terlecki, który był wieloletnim prezesem tego stowarzyszenia OTK. Działalność polegała głównie na organizowaniu comiesięcznych spotkań i odczytów, gdzie nie tylko Ormianom, ale także sympatykom przybliżano różnego rodzaju zagadnienia z historii Ormian, pokazywano różnego rodzaju filmy. W latach 90. zaczęła następować pewnego rodzaju zmiana, bo do tej pory, mówiąc o Ormianie, to wszyscy myśleli o tych przybyszach z dawnych Kresów, ludziach, którzy byli w dużej mierze spolonizowani. Język ormiański był używany tylko w liturgii. Natomiast w latach 90. już u schyłku zaczęli pojawiać się Ormianie z Armenii Radzieckiej, którzy osiedlali się w Polsce. Tam czynnikami, które właściwie skłaniały ich do migracji, było upadek Związku Radzieckiego, wojna z Azerbejdżanem, trzęsienie ziemi. I stąd zaczęli się pojawiać właśnie ci Ormianie w różnych miastach Polski. No i oczywiście była wielka bariera kulturowa pomiędzy tymi tak zwanymi starymi Ormianami a tymi nowymi. Właściwie tej nici porozumienia nie ma do dnia dzisiejszego, aczkolwiek są podejmowane różne inicjatywy mające zbliżyć jakby te dwie tradycje, a przynajmniej takim celem jest, ażeby ci Ormianie no, przejęli jako własną tą tradycję swoich przodków, którzy osiedlali się w Królestwie Polskim od średniowiecza, czyli od czasów Kazimierza Wielkiego. W każdym razie wówczas pan Terlecki angażował się nie tylko w organizowanie owych spotkań, prawda, cotygodniowych, czy w organizowanie periodycznych zjazdów OTK, ale także pomagał tym ludziom, którzy czasami przybywali ze Związku Radzieckiego, a potem okazało się, że Związku Radzieckiego już nie było i nie było właściwie tak specjalnie do czego wracać. Niektórzy z nich do dnia dzisiejszego mieszkają w Krakowie, no a jeden z takich Ormian, Armen Edigarian jest prorektorem naszego uniwersytetu. Pojawiły się też jakby nowe impulsy, ponieważ nowi Ormianie oczywiście w większości byli wyznania niekatolickiego. Ich zwierzchnikiem był katolikos Eczmiadzyński. No im trochę brakowało tego rodzimego obrządku, no ale ten pierwszy okres, ze względu na to, że w ogóle nie było żadnych inicjatyw ze strony Kościoła ormiańskiego, to niektórzy z Ormian korzystali z usług także duchownych ormiańsko-katolickich. Szczególnie to ważne było dla nich w wypadku chrztów, ślubów czy pogrzebów. Trzeba też powiedzieć, że wielu z tych Ormian no, w związku z tym, że pochodzili ze Związku Radzieckiego, w ogóle nie miało chrztu. Ich kontakt nawet z Kościołem Narodowym był zupełnie luźny. Pytanie o wyznanie twierdzili, że są oczywiście tego wyznania, ale często nie mieli nic z Kościołem wspólnego. No w każdym razie takim ważnym też wydarzeniem, które pamiętam w 1999 roku, było zorganizowanie w Muzeum Narodowym w Krakowie wystawy o Ormianach polskich. Kuratorem tej wystawy była pani Ewa Biedrońska-Słotowa. Ta wystawa miała duże powodzenie. Wydany został katalog tej wystawy. Ja również zostałem zaproszony do współpracy, ale napisałem za długi tekst, który nie wszedł do tego katalogu. Wybrano tylko pewne materiały do kalendarium, które w nim się znalazły. Natomiast ja wykorzystałem fakt przygotowania tego tekstu do opublikowania go osobno. Ukazał się w roku 2000 w wydawnictwie Księgarnia Akademicka pod tytułem Ormianie w Polsce dawnej i dzisiejszej. No i to był już taki okres, kiedy wracałem do tematyki ormiańskiej, ponieważ w latach 90. obroniłem pracę doktorską, a więc można powiedzieć, to zobowiązanie wobec zakładu zostało jakby wypełnione, a więc uzyskałem też możliwość powrotu do tych pierwotnych zainteresowań. Pierwszym takim tekstem, który No, można powiedzieć, przygotowywałem już w tym drugim etapie swojej działalności naukowej. To była biografia Krzysztofa Serebkowicza, Ormianina lwowskiego, który był tłumaczem wielkiego posła Krzysztofa Zbaraskiego do Stambułu po wojnie chocimskiej. No i w związku z tym z badaniami, prawda, nad jego postacią udało mi się wyjechać do Lwowa. Korzystałem z archiwum Centralnego Państwowego Archiwum Historycznego Ukrainy, prawda, we Lwowie. Udało mi się wiele szczegółów biograficznych z jego życia ustalić. No i to w zasadzie, jak powiedziałem, no, zapoczątkowało powrót do tematyki ormiańskiej. Później również habilitacja moja, którą zacząłem przygotowywać pod koniec lat też 90. XX wieku, a ukazała się w roku 2002 w formie książki. Była już stricte poświęcona tematyce ormiańskiej. Z wcześniejszego doświadczenia wiedziałem, że wadą wielu polskich prac jest to, że nie znały one kontekstu ogólnoormiańskiego, czyli praktycznie no, nie znano ani struktury tego kościoła, ani prawa kanonicznego, ani zwyczajów. Postanowiłem przyjrzeć się początkom tego kościoła, w jaki sposób on się wyłonił jako niezależny kościół na czele z własnym katolikosem patriarchą. Następnie jakie były losy tego kościoła w średniowieczu, na czym polegały jego dogmaty, co budziło sprzeciw zarówno kościoła bizantyjskiego, jak i kościoła rzymskiego. No i temu była poświęcona wspomniana przeze mnie praca, czyli Armenia Christiana, unionistyczna polityka Konstantynopola i Rzymu i tożsamość chrześcijaństwa ormiańskiego. Ta praca w 2016 roku ukazała się w przekładzie na język angielski. Oczywiście z perspektywy czasu ją trochę zmieniłem, bo stale ukazują się nowe materiały i nowe źródła, które pozwalają nam uściślać niektóre tezy czy weryfikować sądy. No ale generalnie rzecz biorąc, zajmuję się teraz tematyką ormiańską. Z takich ważniejszych projektów to są projekty związane z Fundacją Kultury i Dziedzictwa Ormian Polskich, która powstała w 2006 roku. Jestem przewodniczącym tej rady. Udało nam się opracować dwa takie albumy Ormiańska Warszawa, potem Ormiańska Polska. No i oczywiście takim jakby uwieńczeniem pracy na niwie ormiańskiej jest powstanie w Polskiej Akademii Umiejętności Ośrodka Badań nad Kulturą Ormiańską w Polsce, który zajmuje się już jakby naukowym badaniem przeszłości Ormian, zarówno w Królestwie Polskim, potem Rzeczypospolitej, no ale także w późniejszych wiekach XIX i XX.